Dzień dobry, niedziela 16 kwietnia, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Niedziela 9 kwietnia. Na drodze łączącej Kłudzice z kolonią Witów doszło do wypadku z udziałem rowerzystki oraz auta osobowego. Sprawca zdarzenia uciekł z miejsca wypadku, pozostawiając ranną kobietę. W wyniku śledztwa policja zatrzymała sprawcę oraz jego kompana. Poniedziałek 10 kwietnia, Krzewiny, gmina Sulejów. Kilka minut po godzinie 9 doszło do wypadku, w wyniku którego śmierć poniósł mieszkaniec wsi. Szczegóły na stronie sulejów24.pl. Wtorek 11 kwietnia, Wolbórz. Na terenie zespołu Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego odbyły się drużynowe mistrzostwa szkół podstawowych w biegach przełajowych. Udział wzięło blisko 150 uczestników z 21 szkół. Oficjalne wyniki dostępne są na stronie starostwa. W Gomulinie, gmina Wola Krzysztoporska, odbyły się powiatowe eliminacje ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Reprezentanci szkół podstawowych mogli wykazać się w następujących konkurencjach: udzielanie pierwszej pomocy, test wiedzy, test sprawności czy też test skrzyżowań. Czwartek 13 kwietnia to Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. W 83. rocznicę bestialskich wydarzeń kwiaty pod pomnikiem, który usytuowany jest przy kościele Ojców Bernardynów, złożyli przedstawiciele Urzędu Miasta oraz Starostwa Powiatowego. Po południu na skrzyżowaniu ulic Wojska Polskiego i Strączyńskiego doszło do kolizji dwóch aut. Sobota 15 kwietnia w Szkole Podstawowej imieniem Miry i Tadeusza Sygietyńskich w Proszeniu odbył się Dzień Otwarty. Można było bliżej poznać nowoczesne pomoce naukowe oraz zobaczyć metody, jakie na co dzień stosują nauczyciele w pracy z młodzieżą. Odwiedzający szkołę mogli wziąć udział w wielu interesujących zajęciach oraz warsztatach. Na koniec ważna informacja dla miłośników historii. W Wolborzu na jednej z posesji odkryto zabudowę zamkową. Z budowli pozostały jedynie fundamenty. W niedługim czasie ma powstać wizualizacja obiektu. Na tym kończymy dzisiejsze wydanie. Na kolejne zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia!